Po ponad 58 latach wróciły tramwaje na Rakowiecką. Mogą tędy już jeździć pasażerowie od poniedziałku 22 grudnia. Jak wyglądało oficjalne otwarcie? Rano poranku o 4 nad ranem i o 7 z pierwszym zabytkowym tramwajem na linii R. Zobaczmy to wszystko w dzisiejszym materiale. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Tramwaj kierunek Rakowiecka. Witam Was tutaj, cześć, cześć, Awizonosz i zapraszam teraz na kolejny materiał z Tramwaj kierunek Rakowiecka. A w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak wyglądało całe otwarcie nowej trasy tramwajowej na pełnej trasie, jeżeli chodzi o Rakowiecką. Tutaj na linii 19, jadąc bezpośrednio od przystanku Kielecka, chociaż sam tramwaj jechał z zajezdni Mokotów, dalej przejeżdżając przez Aleję Niepodległości na wprost i dojeżdżając do Puławskiej, no i sam tramwaj oczywiście później pojechał na Stegny. Również pokażę Wam przejazd tramwajem w drugim kierunku, pierwszy tramwaj świąteczny i pierwszy tramwaj zabytkowy z pasażerami. Także dosyć dużo tych pierwszych razów, które w dzisiejszym materiale zobaczymy. Także bez zbędnego gadania zobaczmy ten materiał, który był historycznym elementem, jeżeli chodzi o sieć tramwajową, bo to kolejna sieć, a właściwie kolejny odcinek sieci tramwajów, który został ponownie oddany do użytku i to była po prostu trasa odbudowana po tym, jak została 58 lat temu zlikwidowana. Bo dokładnie na tych ujęciach, w tym momencie o godzinie 4:11 po 58 latach tramwaj z pasażerami wjechał na przystanek Metro Pole Mokotowskie, chociaż wcześniej oczywiście ten przystanek nazywał się zupełnie inaczej. Ale wjechał na odcinek, na którym nie było torów, zostały one wtedy zlikwidowane, była jezdnia po dwa pasy w każdym z kierunków dla samochodów. Samochody teraz jeżdżą inaczej, a tutaj wraca komunikacja wysokowydajna, jak chociażby tramwaj. Tramwajów tutaj na razie dużo nie ma, jest na razie tylko łącznie 19, ale to zmienia faktu, że i tak jest tutaj dużo lepiej niż z autobusami. Natomiast w przyszłości tych tramwajów tu będzie dużo, dużo więcej, bo chociażby z Wilanowa będą jechać stąd prosto do Warszawy Zachodniej przez Pole Mokotowskie i dalej nawet na Bemowo. Co ważne, to co tu aktualnie widzicie, wydarzyło się w poniedziałek 22 grudnia 2025 roku. Tak jak powiedziałem, o godzinie 4:11 tramwaj wyruszył z przystanku Metro Pole Mokotowskie, a właściwie na niego wjechał, a następnie dojechał na ten przystanek, który zmienił swoją nazwę. Jest to przystanek aktualnie Mokotów Ratusz, bo obok znajduje się ratusz właśnie samej dzielnicy, jeżeli chodzi o Mokotów. Także nazwa według mnie całkiem adekwatnie w tym miejscu nazywa tą dokładnie lokalizację. Chociaż jednostek ratusza, jeżeli chodzi o sam Mokotów, jest całkiem dużo i one się znajdują naprawdę na terenie całej dzielnicy właściwie. Co istotne, wcześniej ten przystanek się nazywał Wiśniowa, a sam przystanek Wiśniowa autobusowo został przeniesiony w nową lokalizację, bo tu, gdzie aktualnie jedziemy, jest owszem jezdnia, docelowo będzie jeździć, będzie można się nią przejechać w jednym i w drugim kierunku na pełnej trasie od Alei Niepodległości do samej Puławskiej ze skrętami we wszystkich kierunkach, natomiast na razie to oczywiście jeszcze nie funkcjonuje, natomiast nie zmienia faktu, że tutaj na tej ulicy nie będzie już ruchu autobusowego. Autobusy Jadą obok, gdzie jeżdżą już jeździły w ramach tymczasowej organizacji ruchu, natomiast teraz tam pozostaną i to się już w tym miejscu nie zmienia. Autobusy nie wracają na Rakowiecką, przynajmniej jeżeli chodzi o ten odcinek. Przystanki wszystkie zostały zlikwidowane i w ich miejscach są nowe elementy zielone, no i też się pojawiły w niektórych miejscach same miejsca parkingowe. Także ulica się dosyć mocno zmieniła, natomiast jeżeli chodzi o samą jezdnię, chodniki, dojazd do posesji, miejsca parkingowe i drzewa, to ich zasadnicza część będzie dopiero się pojawiać na samej Rakowieckiej, bo prace tutaj budowlane będą jeszcze realizowane przez najbliższe 3 miesiące, bo wszystko ma być oddane do użytku dopiero w pierwszym kwartale 2026 roku. Tu widzieliście mnie, bo oczywiście, żeby <laughs> nagrać to wszystko, co widzicie na tych nagraniach o poranku, w tym miejscu, gdzie nie można latać dronem, musiałem realizować ujęcia z ręki, z monocykla elektrycznego. Sam zapis live'a, który macie, był nagrywany innym sprzętem, aparatem, który widzicie w prawym dolnej części ekranu czasami. Natomiast nagrania, które teraz widzicie, są z drugiej kamery, którą po prostu nagrywałem to wszystko. Ale dobra, dosyć gadania, dosyć patrzenia na pierwszy tramwaj, który przejechał przez sam węzeł. Teraz zerknijmy na coś ciekawszego, a mianowicie przejazd w drugim kierunku, gdzie zobaczymy sam węzeł Goworka w użyciu. Zobaczcie na to. Tramwaj skręca w lewo i co istotne, w ramach jednej sesji świateł mamy 19, która jedzie w drugim kierunku, jak widzicie w tle. Przed nami ona była swingiem, bliżej nas jest aktualnie Hyundai. Na środku mamy też dwa swingi lin, które przejeżdżają w relacji pławskiej. I co ważne, tramwaje jadące z Goworka w Rakowiecką, czyli z lewej strony na prawą stronę w kierunku nowej trasy do Alei Niepodległości, omijają całkowicie ruch, który jest na Pławskiej. On może być nawet, jak widzicie w tym miejscu, zamrożony na samym środku i te tramwaje po prostu mogą wyminąć w ramach jednej sesji świateł i to przejechać. Po to w tym miejscu zostały wybudowane właśnie 4 tory tramwajowe, aby tramwaje mogły się na spokojnie wymijać, nawet w sytuacji, kiedy po prostu jeżdżą w różnych relacjach. Więc to, że w tym miejscu jest przesunięcie pomiędzy Goworka a Rakowiecką i te ulice nie są na sam wprost, nie zmienia faktu, że tramwaje nie mogą przejechać jakby było na sam wprost, bo właśnie po to tutaj powstały te 4 tory. I widzieliście właśnie tramwaje, które się wymijały w poszczególnych kierunkach, a my aktualnie wjeżdżamy na przystanek Rakowiecka. Osobiście nie wiem, dlaczego jest rozdzielenie tego całego węzła przystankowego na Rakowiecka i Goworka. Pierwotnie to miał być jeden wspólny zespół przystankowy, jeżeli chodzi o Rakowiecką, bez zespołu przystankowego Goworka i faktycznie brakuje tych przystanków przed wjazdem na te skrzyżowanie, bo przez to, że mamy 4 tory, wyminięcie pomiędzy Goworka a Rakowiecką, Pławską i Marszałkowską. Sam rozrzut, jeżeli chodzi o przystanki, jest ogromny i dojście, jeżeli chodzi o wygodny węzeł przesiadkowy w tym miejscu, jest co najmniej ograniczone. W sensie wypadałoby, żeby chociażby tutaj na Rakowieckiej w okolicy kolejnego przejścia dla pieszych pojawił się po prostu kolejny przystanek. Owszem, by to zmniejszyło prędkość tramwajów, ale znacznie by to zwiększyło dostępność, jeżeli chodzi o przystanki, bo tego tutaj po prostu trochę brakuje. Bo w tym miejscu tu by się powinien pojawić jeszcze jeden przystanek tramwajowy, bo stąd do Rakowieckiej, właściwie od przystanku Mokotów Ratusz, który w tym miejscu mamy, do kolejnego przystanku na trasie, czyli właśnie Goworka, jest naprawdę całkiem długi odcinek i trochę to w tym miejscu komplikuje sytuację, jeżeli chodzi o wygodę przemieszczania i też po prostu jeżeli chodzi o dojście do najbliższego przystanku. Wiem, że w statystykach, jeżeli chodzi o Trasę dojścia pasażerów do najbliższego przystanku, to nie wpływa negatywnie, jeżeli chodzi o to, że mniej osób skorzysta z tramwaju. Natomiast w praktyce, mówię to jako pasażer, że to byłoby mi lepiej, gdyby po prostu można było dojść bliżej do innych przystanków. Tu, jak widzieliście, jeszcze były realizowane prace przy wklejaniu nowych rozkładów jazdy, a z kolei aktualnie wyruszyliśmy z tego już przystanku. Jak widzicie, jest to jeszcze ten ogrodzony, co ważne, po jednej, po drugiej stronie mam już pełne chodniki zrealizowane. Ja osobiście uważam, że w niektórych miejscach dałoby się zmieścić tej drogi rowerowe, albo chociaż ciągi pieszo-rowerowe. Na całej długości to nie zostało zrealizowane. Natomiast sama ulica, przez to, że chociażby już na niej nie ma autobusów i jest jedna jezdnia po jednym pasie w każdym z kierunków, została mocno spowolniona, więc siłą rzeczy tutaj nawet wjazdy rowerzystów na samą jezdnię nie powinny być jakimś dużym utrudnieniem, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. No i tak przejechał pierwszy tramwaj w drugim kierunku. Tu z kolei była część od tramwajów warszawskich i wykonawcy od Balzoli, jeżeli chodzi o napoje, kawa, herbata i gorąca czekolada. Osobiście nie skorzystałem, bo po poranku jeszcze nie działali, jeżeli chodzi o sprzęt. Później agregat nie działał, jak to później funkcjonowało, nie wiem, na pewno w komentarzach wiecie. Natomiast mi niestety nie udało się skorzystać z tej części. Oczywiście było wszystko bezpłatne w ramach otwarcia nowej trasy tramwajowej na Rakowieckiej. A tymczasem 19 skręca tutaj normalnie w rozkładzie jazdy w prawo i tak po prostu będzie jechać dalej w kierunku samej pętli nie Piaski, tylko Nowe Bemowo. Wiem, że na live tam mi się trochę pokręciło, wybaczcie, byłem <laughs> już 20 godzinę na nogach i trochę mogło mi się pokręcić, jeżeli chodzi o poszczególne informacje. A tymczasem chwilę później zdziwiłem się, ale kolejna 19 z zajezdni Wola przyjechała jako tramwaj świąteczny. W tym roku zbytnio nie miałem specjalnego materiału, jeżeli chodzi o tramwaj świąteczny. Raczej zbytnio nie robię materiałów o taborze, czy to tramwajowym, czy to metrze, czy to autobusach, ale jeżeli coś mogę pokazać, to proszę bardzo, w tym materiale zerknijmy sobie z bliska na sam tramwaj świąteczny. Ostatnio go uchwyciłem podczas realizacji materiału z stacji metra Lazurowa. Może ten film zobaczycie niedługo, zobaczymy, jak przejdzie autoryzacja wykonawcy. Tam po prostu też na nagraniu na dziesiątce akurat jeździł i był na pętli osiedle Górczewska. Natomiast tu możemy zobaczyć pierwszą dziewiętnastkę świąteczną, która jedzie właśnie z zajezdni Wola. Co ciekawe, wcześniej dziewiętnastki, które tutaj przyjeżdżały, jechały prosto z zajezdni Żoliborz, więc tak, dziewiętnastka jest obsługiwana przez kilka zajezdni. No zajezdni Wola raczej niedużo jeździ dziewiętnastek, głównie tutaj mamy oczywiście tramwaj świąteczny, który właśnie stacjonuje na samej zajezdni Wola. Natomiast co jest istotne, jak widzicie, tutaj też na spokojnie sobie przejeżdża. Osobiście Wam powiem, że jest bardziej oklejony ten tramwaj niż ma światełek. Ja dużo bardziej lubię więcej światełek, chociaż na górze całkiem ładnie to się świeci, ale tych elementów takich jeszcze mrygających w różnych kierunkach widzę, że jest całkiem mało. Ja byłbym bardziej zadowolony, gdyby tak jak w metrze były również oświecane okienka, żeby to po prostu trochę bardziej się świeciło, ale rozumiem, że jest trochę inna koncepcja, jeżeli chodzi o oprawę wizualną. No i oprawa wizualna jest bardzo spójna z tym oczywiście, co ma miasto stołeczne Warszawa, jeżeli chodzi o te części również w social mediach i w elementach medialnych. Także no i ma to jakiś wspólny charakter, chociaż osobiście dużo bardziej wolałem te poprzednie typy tramwajów świątecznych, zwłaszcza edycja piernikowa, gdzie również pachniało piernikami. Wiem, że w samych tramwajach to raczej nie jest miło wspominane, ale ja jako pasażer osobiście wam powiem, że bardzo lubiłem tamtą edycję, jeżeli chodzi o takie przejazdy. Z tego co wiem, na samym pokładzie nie ma chyba pierniczków rozdawanych, natomiast pierniczki można było zdobyć podczas przejazdu tramwajem linii R i do niego za chwilę zresztą sobie przejdziemy. Tymczasem jeszcze pooglądajmy, jak tutaj jadą teraz tramwaje. Tramwaje tutaj mają aktualnie splot potrójny. Żaden tramwaj na razie nie skręca w prawo, nawet jeżeli chodzi o zjazdy i wyjazdy. W prawo by skręcili w kierunku Królikarni, metro i metra Wilanowska, czy też na wyścigi po prostu. Natomiast większość tramwajów tutaj skręca w lewo bądź jedzie na wprost. Ten tramwaj aktualnie jest na środku splotu i dzięki temu może przejechać bezkolizyjnie przez cały węzeł w ramach jednej sesji świateł prosto na Goworka, czyli aktualnie tak jak jedzie w kierunku Stegien, czyli w kierunku Wilanowa. Jak widzicie, przejechał przez pierwszą część, jeżeli chodzi o jezdnię ulicy Puławskiej, następnie jedzie środkową częścią czterotoru i od razu przejeżdża na przystanek Goworka, więc jak widzicie, w ramach jednej sesji świateł może ominąć wszystkie tramwaje po trasie i po prostu nie zatrzymywać się w tym miejscu i nie korkować. Właśnie po to tutaj to powstało, no i to są idealne ujęcia, które to po prostu pięknie pokazują to, jak to tutaj to funkcjonuje. Wolałbym to Wam pokazać z góry, gdzie byście wprost zobaczyli po prostu te wymijanie. No jak powiedziałem, niestety tutaj nie da się realizować ujęć z drona, a również tramwaje warszawskie nie mogą tego tutaj robić, więc no cóż, widzę, że jest to po prostu strefa całkowicie zakazana i nie da się tutaj uzyskać zgody. Ale dobra, tymczasem zerknijmy sobie, jak wyglądał pierwszy przejazd zabytkowego tramwaju na linii R, jeżeli chodzi o tramwaj zabytkowy. Podczas otwarcia były dwa tramwaje zabytkowe na linii R. R oczywiście jak Rakowiecka. Pierwszy tramwaj, który w tym miejscu widzicie, jechał prosto z zajezdni Mokotów, drugi przyjechał pół godziny później. Jeździły w relacji pętla Kielecka, czyli ta, na której aktualnie jesteśmy, i prosto do placu Narutowicza. I w tą i z powrotem po prostu tramwaje jeździły co pół godziny od godziny 7. O 7 coś wyjechał z samej zajezdni Mokotów do 19, więc naprawdę całkiem długo jeździły. Właściwie nawet po 19 były jeszcze ostatnie kursy. I również same przejazdy z tego mogliście zobaczyć w formie transmisji na żywo. Pełne materiały w 4K będziecie mogli zobaczyć już niedługo, jeżeli chodzi o całą zapis właśnie przejazdów w jednym i drugim kierunku, jeżeli chodzi o linię R. Dzisiaj we wtorek 23 grudnia ten materiał powinien się pojawić. Co ważne to to, że sama linia R była bezpłatna. Był to oczywiście wagon promocyjny, jeżeli chodzi o przejazdy, i były tutaj dwa tramwaje. Jeden to była parówka, drugi mamy taki właśnie tramwaj na korbę, czyli wagon typu K. Co ważne, te tramwaje nie bez powodu tutaj się pojawiły, bo właśnie tego typu tramwaje jeździły tutaj na tej trasie przed jej zlikwidowanym właśnie ponad 58 lat temu. Także tak, takie ciekawostki, jakbyście byli właśnie ciekawi, dlaczego konkretnie te tramwaje w tym miejscu się pojawiły, to dokładnie chodziło o to, aby po prostu to były tramwaje, które tutaj kiedyś już funkcjonowały. Więc proszę bardzo, możecie je właśnie zobaczyć na tych ujęciach. No z drona tyle, ile widzimy.
Jakbym miał jeszcze większy zoom, to byśmy bardziej go zobaczyli w lepszej jakości, ale nawet na tym dziewięciokrotnym cyfrowo-optycznym zoomie jeszcze coś się da z tego wyciągnąć. No ale proszę bardzo, tak to się prezentowało, jeżeli chodzi o samo otwarcie nowej trasy tramwajowej na Rakowieckiej, również przez sam tabor zabytkowy. Ale żeby nie było, że nic Wam nie pokażę w tym materiale z samego przejazdu, to proszę bardzo, przeskakujemy sobie. Jesteśmy, jeszcze nie, ale w tym momencie tramwaj skręcił w lewo, a my przeskakujemy właśnie do tego tramwaju, możecie zobaczyć, jak to wygląda. Aktualnie jedziemy innym torem, bo tutaj tramwaj miał przestawiony na splocie na kierunek na lewo, czyli tramwaj chce skręcić w Marszałkowską. Jak widzicie, po prawej stronie jest bezpośredni bypass tramwajowy na Goworka, czyli w kierunku Wilanowa i z Sielc. A my aktualnie jedziemy torem, który jest na Marszałkowskim. My po prostu możemy przejechać na wprost. No ten węzeł jest skomplikowany, przynajmniej w teorii, jeżeli patrzy się z niego z daleka. W praktyce tramwaje po prostu na samym wjeździe na ten węzeł wybierają poszczególne tory, gdzie chcą w danych kierunkach pojechać i później już nie muszą się przejmować, jeżeli chodzi o sterowanie rozjazdami. W skrócie jest po prostu jeden wybór, czy jedziesz w lewo, prosto, bądź oczywiście w prawo i później nie musisz się zastanawiać, jeżeli chodzi o ustawienie poszczególnych dalszych zwrotnic. A jeżeli chodzi o funkcjonalność i przepustowość, to docelowo po prostu to będzie znacznie lepiej funkcjonować po zakończeniu wszystkich prac, jeżeli chodzi o budowę kolejnych odcinków, bo wiadomo, że jeszcze nie wszystkie odcinki zostały w pełni zrealizowane, to jeszcze oczywiście w tym miejscu właśnie jest robione. Co ważne, na samej tej linii tramwajowej właśnie R jeździły, tak jak powiedziałem, dwa tramwaje. Parówka, czyli 13N, numer 503. Jej niestety nie udało mi się nagrać podczas samego tutaj przejazdu, chociaż ją będziecie mogli zobaczyć podczas przejazdu, bo raz na jakiś czas oczywiście tramwaje się mijały. Mijały się mniej więcej na przystanku Placu Unii Lubelskiej, bo to był środek trasy. No i właśnie wagon, którym aktualnie jechaliśmy, teraz którego widzimy z powietrza, czyli wagon typu K, Berlinka numer 403-1, który właśnie w tym miejscu jedzie. Tak jak powiedziałem, obydwie linie były bezpłatne i mało tego, w środku, w samym tramwaju były dla Was poczęstunki w formie pierniczków. Z tego co słyszałem, na samej linii mikołajkowej nie było pierniczków, co mnie trochę zdziwiło. No, tam akurat się nie pojawiłem. Będę na pewno jeździć na tramwaju zabytkowym drugiego dnia świąt, jak coś, na linii M, na pierwszej brygadzie. Więc jak ktoś chce mnie spotkać, to proszę bardzo. Natomiast pierniczki były tutaj, były całkiem dobre, miały inny smak niż w poprzednim roku, więc jakaś odmiana się tutaj pojawiła. Także taka ciekawostka. No i też były inaczej zapakowane, jeżeli chodzi o sam przejazd w tym miejscu na otwarciu. No i poza tą częścią, którą widzieliście, czyli właśnie tą elementem barowym z właśnie ciepłymi napojami oraz właśnie tramwajem tutaj zabytkowym w jednym i drugim, no to w ramach otwarcia nie było nic więcej, nie było też oficjalnego otwarcia, jeżeli chodzi o jakieś konferencje prasowe, po prostu tramwaje zaczęły jeździć i tyle. Natomiast nie zmienia faktu, że i tak osobiście uznaję, że wpuszczenie ruchu tramwajowego zabytkowego w dzień powszedni od godziny 7 do właściwie godziny 19 plus to jest bardzo dobry ruch i dzięki temu dużo osób na pewno z tych tramwajów korzystało. Zresztą jak widziałem, to tam trochę było tłumów. Głównie kiedy ja już sobie odsypiałem to i po prostu w środku dnia spałem, Ale i tak widziałem i słyszałem, że było całkiem dużo w tych tramwajach osób. Także chyba wszyscy się tutaj cieszycie, że tramwaje wróciły ponownie na Rakowiecką. A tymczasem, jeżeli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie przycisk subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze zachęcam Was do zostania patronem Awizonosza, patronem ukośnik Awizonosz. Tak jak powiedziałem, dzisiaj się jeszcze pojawi sam przejazd na linii tramwajowej R prosto od zajezdni przez pełną trasę i później również z powrotem na zajezdnię tramwajową Mokotów, ale żeby nie było, bez samych ujęć z zajezdni. A tymczasem w najbliższych dniach będziecie mieli kolejne materiały z Warszawy, między innymi z Ursusa Północnego, gdzie właściwie już dwa nowe perony chyba funkcjonują od dzisiaj, kiedy ten materiał oglądacie, bo tam będę na konferencji prasowej. No i oczywiście Chełmżyńska, jak tam są realizowane prace, Okrzei, trasa Łazienkowska po stronie praskiej i inne inwestycje, które są realizowane w różnych częściach całej Warszawy i nie tylko, bo jeszcze w tym miesiącu będę jechać do Radomia i również będę jechać do Łodzi, żeby zobaczyć, jak tam inwestycje są realizowane, bądź też nie są, bo w Łodzi to tak raczej te inwestycje powolutku postępują ostatnio. O, głównie jeżeli chodzi o tą jedną średnicę, która jest budowana kolejowa pod całym miastem. A tymczasem do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Kolejny pełnoprawny film z budowy tramwaju na Rakowieckiej pojawi się w styczniu i zobaczymy sobie, co tutaj jeszcze zostało do zrealizowania i jak te prace będą realizowane w najbliższych tygodniach i miesiącach. A tymczasem do zobaczenia już niedługo i zapraszam oczywiście do korzystania z nowej trasy tramwajowej na Rakowieckiej. Tak jak powiedziałem, na razie tutaj jeszcze jeździ mało tramwajów, czyli jest tylko łącznie linia tramwajowa 19, która jeździ co mniej więcej 8 minut w szczycie. Poza szczytem, z tego co widziałem, co 10-15 minut, w zależności, no tutaj teraz mamy okres świąteczny, więc trudno mi to powiedzieć, jak ona będzie funkcjonować w praktyce. Natomiast docelowo oczywiście na tej trasie będzie jeździć jeszcze 14, jadąc przez Pole Mokotowskie, czyli w kolejnej dekadzie to się raczej dopiero wydarzy. Natomiast co ważne, tutaj tych tramwajowych linii może być więcej, możliwe, że 33 jednak kiedyś będzie wydłużone. No i co istotne, już w najbliższe wakacje, wakacje 2026, na tej trasie będzie jeździć chociażby jeszcze 17 z uwagi na to, że Aleja Niepodległości będzie zamknięta podczas tej przebudowy. Także tutaj będzie to się zmieniać i z tej po prostu trasy tramwajowej będzie dosyć dużo korzystać linii podczas jakichkolwiek objazdów. Jeżeli cokolwiek się wydarzy, czy to na Marszałkowskiej, czy to na Puławskiej, poszczególne linie tramwajowe po prostu będą mogły omijać i to jest najistotniejsze. Nie to, że w tym miejscu jest dodatkowa nowa trasa z nowym jednym przystankiem, tylko właśnie możliwość omijania przy różnego rodzaju przeszkód i po prostu większa mobilność samej siatki połączeń w sytuacjach kryzysowych i po prostu podczas realizacji jakichkolwiek inwestycji tramwajowych. I to jest największy plus i atut tej konkretnej inwestycji. A tymczasem do zobaczenia już niedługo. Cześć!